Dzień dobry, kochani. Zobaczymy, co nam się dzisiaj pokaże, jaki będzie główny temat przewodni naszego czytania. I przy okazji chciałabym Was ostrzec, bo ktoś znowu, jak wcześniej wstawiałam kilka dni temu, otworzył sobie konto. Ta osoba ma mało obserwujących osób, dopiero co jest, mówię, może ze 3 dni temu to konto założone, ale z tego co wiem, ta osoba Was zaczepia. Pamiętajcie, że ja nigdy, nigdy Was nie zaczepiam, oferując swoje usługi. Nigdy Wam pierwsza nie piszę odnośnie moich usług, czy w jakiś sposób zachęcając. Kto ma przyjść do mnie, ten przyjdzie sam. Ten sam znajdzie drogę. Ja i tak nie jestem w stanie wszystkim tutaj odpisać. Dużo wiadomości spada w dół, więc niestety musicie troszeczkę poczekać. Kolejna sytuacja. Nigdy nie wysyłam zaproszeń Wam pierwsza. Chyba że już tam komuś znajomemu, gdzie uznam, że tak. Jeżeli mam możliwość, oddaję, tak? Oddaję Wam obserwację. Ale wiadoma sprawa, że jest do 10 tysięcy tylko i wyłącznie. Kolejna sprawa. Uważajcie, jeżeli ktoś do Was napisze, ktoś to będzie się podawał za mnie, od razu bierzcie proszę i blokujcie taką osobę, zgłaszajcie to konto. Jak powiedziałam wcześniej, nie oferuję swoich usług pisząc Wam pierwsza w wiadomościach. Wy zawsze piszecie do mnie. Jeżeli piszecie, to ja wtedy dopiero odpisuję. Jeżeli się dogadujemy, ustawiam Wam termin, podając Wam numer na WhatsApp. Tam ustawiamy wszystko, tam wysyłam detale i tam odbywają się na kamerce rozkłady nasze wspólne. Dobrze, nie będę już ględzić dłużej, tylko pamiętajcie, by ktoś Was nie oszukał. Nie robię żadnych tekstowych czy filmików, czy tekstowych, nie piszę odpowiedzi na pytania Wasze do kart. Również dodatkowo oprócz tego nie wysyłam żadnych e-maili, czy za przeproszeniem na e-mailu odpowiedzi, tak, do kart. Także u mnie czegoś takiego nie ma. Zawsze jest rozmowa face to face, rozmawiamy sobie tak jak teraz Wam się nagrywam, że widzimy się, rozmawiamy, pożartujemy. Sesje zazwyczaj się zawsze przedłużają, bo czas pytań to czas pytań, czas sprawdzania to czas sprawdzania, a czas dyskutowania i doradzania to już jest u mnie za free, także możemy sobie siedzieć na przykład godzinę, nawet dłużej, bez dodatkowych opłat. A więc jedziemy z czytaniem. 2 minuty 48 zaczynam, także żebyście mogli sobie, co niektórzy już nie słuchać mojego ględzenia, a po prostu odsłuchać sobie czytanie. A więc tak, dla Skorpiona to będzie czytanie, dla Barana, dla Wodnika, dla Koziorożca. Nie wybieram kart, pamiętajcie, jak leci biorę. Dla Ryby i tu mamy dla Byka. Dla tych znaków zodiaku będzie to czytanie. Sekret serca.
Co ta osoba ukrywa w sercu? Co ta osoba ukrywa w sercu? Drugą grupę, która nam została, zrobimy w kolejnym filmiku. I zobaczymy, jak to się wyjdzie. Ktoś sądzi, że wy odeszliście. Ktoś sądzi, że poszliście już w przód, że odeszłyście całkowicie. I tutaj ta osoba ma jakieś déjà vu, ale także mogą być jakieś lekcje karmiczne, które ta osoba dokończała. Wie, że za długi czas to był na to możliwe zwlekanie, bo mogła być sytuacja taka, że ta osoba zwlekała, mogła nie pokazywać się, nie odzywać się długo, chodziła tak jakby można powiedzieć nad przepaścią, ale tutaj się pokazuje okres, gdzie ta osoba zaczyna odczuwać coś więcej. Poczucie straty, samotność, rozpacz, pokazuje się desperacja, jest po prostu załamana. Mogą być jakieś płacze. Tu ten człowiek będzie chciał się z tego uleczyć. Będzie się uleczyć, będzie chciał odejść od tych emocji, od tych uczuć. Będzie chciał oczyścić siebie, by odeszło. Ale w głowie tej osoby cały czas jest kolejna szansa. Jest taka sytuacja, że ten człowiek rozmyśla nad tym siedząc i myśląc, czy w razie gdyby się odezwał, będzie miał tą następną szansę od was. Pamiętajcie, nie bierzcie nic na siłę, tak? To niekoniecznie musi być sytuacja, że on poszedł do innej baby, czy ona poszła do innego chłopa. Na chwilę obecną zimność, brak słów i serce z kamienia, tak jakby próbował ten człowiek się odciąć od tego, co było. Myśli o tej szansie, ale wie, że wy możecie być zimne, możecie być zdystansowane do tego człowieka. Możecie nie chcieć rozmawiać albo nie utrzymujecie kontaktu z tym człowiekiem, a może być w dwie strony. Ta osoba tu przeszła jakąś transformację. Przeszła transformację, gdzie postanowiła zmienić siebie, zmienić swoje życie. Tak? Jesteście lustrzanymi odbiciami. Tu też się pokazuje seksualna energia. Seksualna energia, która was ze sobą łączy. I tu też jest jak coś, jakieś połączenie odgórne, czyli połączenie razem wasze. Tutaj wy pokazujecie się w głowie, już emocjonalnie odeszliście. Odeszliście od tego kogoś, jesteście zimne, czyli przestałyście już co niektóre osoby myśleć. Poszłyście, walczyłyście. Fakt, walczyłyście, mogłyście też manifestować tego człowieka, ale tu był za zbyt długi czas. Zbyt długi czas, co u niektórych osób, które podglądały, patrzały, czekały na tego kogoś, tak? I przez to była podjęta decyzja do tego, że wy odejdziecie. Tu za to, co przeszłyście, co też przerobiłyście, pokazuje się, że tutaj będzie jakaś wolność, spirytualna wolność, spirytualny też może być podarunek od wszechświata, ale będziecie czuły się takie wolne, takie nieograniczone, takie jak przedtem stałyście w miejscu, nie wiedziałyście, co macie zrobić. Tu się pokazuje, że wy przez ten dystans i separację, zablokowanie nawet, tak, to tu się pokazuje, że wy zaczęłyście się po prostu odsuwać, odsuwać, uwalniać, przerabiać coś. I tu się pokazuje karta szpiegowania. Wy jesteście szpiegowane, wy jesteście obserwowane z jakiś fake account. Ten człowiek żyje w jakimś stresie cały czas, turbulencje się pokazują i jak was szpieguje, patrząc się na was, to się pokazuje sytuacja, że ten człowiek nie ma żadnych argumentów, by jakoś wytłumaczyć się, by móc podejść i to go dobija. Panowie sobie wywracać, ale to siedzenie w tym pustelniku, w tym odosobnieniu, to był czas na przemyślenie. I tutaj wpadnie jakiś pomysł, jakiś plan na to, jak was z powrotem zdobyć, jak do was się zbliżyć, jak do was podejść. I ten człowiek będzie chciał to zrealizować. Ale tak, to wszystko trzyma w sekrecie. Nie chce się po prostu sam wziąć i jakoś w jakiś sposób wysprzęglić przede wszystkim, żeby, że tak powiem, brzydko, więc może was też triggerować. Żyje bardzo, bardzo żyje wspomnieniami, ale tu powoli doprowadza to do zmian. Pokazuje się balans, pokazuje się harmonia i pokazuje się chęć z powrotem relacji. Ale relacji, która mówi nam o prawdzie, o intencji, o tym, żebyście byli. Czemu? Bo zdał sobie sprawę, że tutaj jesteś tylko ty, czyli ty jesteś najważniejsza, że jesteś tym odzwierciedleniem, że jesteś tą jego pasją, tak? I te ucieczki, te ghostingi, które były tu u was, pokazuje się, że odchodzą. To było przez to, że byliście bliźniaczymi płomieniami. Przez to też wy cofaliście się, goniliście się, można powiedzieć, ale tutaj pokazuje się, że też ten człowiek musiał przejść, musiał wyczyścić wszystko u siebie, żeby dopiero do was wrócić, dopiero do was przyjść. Musiał też być singlem, poczuć się samotny, dostać ten zwrot, który dał wam i dopiero jest ten samowzrost. Samowzrost, gdzie ten człowiek do was przychodzi, tak? I tutaj może być dla was szokiem. Szokiem może być to, że dostaniecie po tych wszystkich turbulencjach, które przeżyłyście, przez to ciepło, zimno, jakie miałyście dawane od tej osoby. Od razu mówię, tu nie ma kochanek i nie ma kochanków.
Żeby po prostu było, bo on ma babę w komentarzu, kochani, bo tutaj nie pokazuje mi się ktoś trzeci, że on był w tej relacji z jakąś inną osobą, czy odszedł do innej osoby. Coś się po prostu zadziało u was takiego, że ten człowiek musiał wzrosnąć, był niezdecydowany, niedojrzały i on musiał dojrzeć do tego. I tu dopiero jest szokująca wiadomość dla was, jak on się odezwie, czy ona. <clears throat> Także ja was ściskam, pozdrawiam serdecznie, życzę pięknego dnia.